Siemano, z tej strony 2kuikigaming i w tym odcinku będziemy grali w grę Adopt Me. Pewnie dobrze wam już znaną, bo pewnie wiele osób z was w nią gra. Ja nie jestem jakimś zawodowym graczem, tam pety mam słabe. No tak, jestem no bardziej trochę noobem w tą grę, ale no tutaj jak się zajdowałem z typami, to nie wiem właściwie nawet jak, ale jakoś udało mi się wyjdować takiego oto peta. To jest Dragon, jest legendarny i mogę sobie na nim latać. A dzisiaj co będziemy robili? Będziemy grali w Adopt Me, w Robloxa. A jaki mamy cel? Postaramy się uzbierać na Royal Egga, czyli na taką, no moim zdaniem dość fajną rzecz, w której jest aż 8% szans na legendę. Wiem, że to nie jest ciągle zbyt dużo, ale otworzyłem to już chyba 5 razy. Teraz będzie albo szósty, albo piąty raz to otworzę. Nie jestem pewien, ale no teraz mam już trochę pewnie większe szanse na dropnięcie legendy. Jak nie będzie legendy, to i tak pewnie będzie fajnie, bo otworzę tego Royal Egga i w ogóle. Trochę też sobie musimy trochę kasy pozbierać i tak dalej. Będziemy wykonywali wszystkie zadania, jakie chcą nasze pety. Oczywiście tych najsłabszych nie będziemy pewnie robić. Będziemy robić pewnie tylko te najlepsze typu kemping. Na przykład, bo tak kemping jest 18, a ja jestem też baby, więc będą podwójne, będzie jakby podwójna kasa. Jeśli mój pet będzie na przykład chciał kempingu, to nie dostanę 18, tylko 36. Tak, 36 dostanę. Tutaj właśnie już jesteśmy na kempingu. Tutaj sobie się położę do łóżka. W ogóle bardzo wam polecam granie tym, nie dorosłym, tylko dzieckiem, bo wtedy więcej kasy będzie ci zarabiać. Pamiętajcie o łapie w górę. Dzisiaj nie ma dzisiaj nie ma rekordu łapek w górę. Po prostu zostawiajcie łapkę w górę i będzie fajnie. I też zauważyłem, kiedy sobie ostatnio wszedłem w statystyki kanału, zauważyłem, że o wiele więcej ludzi ogląda niż subskrybuje, więc proszę teraz, jeśli oglądacie ten film, to proszę, żebyście zasubskrybowali kanał. Musicie tylko zjechać na dół i sprawić, żeby ten czerwony przycisk subskrybuj nie był już czerwony, tylko szary. Wtedy się bardzo, bardzo ucieszę. No i jeśli chcecie też mieć mnie w friendach, to piszcie po prostu w wyszukiwaniu graczy w Robloxie Kocia Checkers, a ja was bardzo chętnie przyjmę do friendów. No tak, już się trochę rozgadałem. No więc pamiętajcie po prostu o łapce w górę, a ja już nie przedłużam. Spróbuję uzbierać to Royal Egga, a ja już wam zaraz pokażę, co to jest. Tepnę się tam, dobra. Okej. Czekamy chwilę. Oj, coś się stało się.
Czemu mam Rabbita zamiast Dragona? Czyżby ktoś mi ukradł Dragona? Nie, nie ukradł. Dobra. Chodźmy. Akurat tutaj też mogę wykonać jedno zadanie mojego peta, więc on niech on sobie pije, a ja wam pokażę, co to Royal Egg. Royal Egg to jest właśnie to jajko. Ja trochę, o, to jest właśnie jajko to, tak. Postaramy sobie je dzisiaj kupić. Wiem, że pewnie nie będzie łatwo, tam już trochę, jeszcze tylko troszkę mi brakuje. Nie wiem, czy uzbieramy sobie w tym odcinku, jak nie będzie... Jak tego nie uzbieramy, to kupię na najwyżej za Robuxy, będę improwizował, a szanse tutaj są jakie? 0% na Commona, 25% na Uncommona, 37% na Rare'a, 30% na Ultra Rare'a, 8% na Legendary. Może być naprawdę fajnie i pewnie emocje będą bardzo ciekawe. Jeśli wydropię legendę, to naprawdę będzie super, choć myślę, że raczej tej legendy nie wydropię. Ale no małe szanse są tam, otworzyłem to kilka razy, więc są szanse. Tutaj mamy, jak widzicie, 3% szans tylko, a tutaj w ogóle mamy 1,5% szans. A no a w Royal Eggu jest aż 8. W ogóle jeśli nie będzie legend, to się też i tak ucieszę, jak będzie chociaż Ultra Rare. Ultra Rare'ów ja mam ile? Raz, dwa, trzy. Trzy Ultra Rare mam, więc jakiś mógłby się przydać. No a jak będzie ta legenda, no to naprawdę będzie spoczko. Słuchajcie, musimy jechać do szpitala. Ja mam słabe pety, już wam mówiłem. No w sumie, no nie wiem, ten dragon, no faktycznie się tam wyróżnia. Już mam te pety takie fajne już. Tutaj, proszę bardzo. Jakiś typ. W ogóle ja jak widzę typa, który ma jakąś fajną, ciekawą legendę, to koniecznie wysyłam trade'a. Właśnie tamtego typa wysłałem i typo już się ze mną trade'uje. Ciekawe, co mi zaoferuje. Ja już mu tutaj oferowuję. Ty, typo ma jednorożca. Ej, to daj typie tego jednorożca. Jak się trade'niemy, to będzie tej spoczko. Znaczy, oczywiście na tym mogę tylko jeździć, ale naprawdę będzie fajnie mieć jednorożca, co nie? Typie, zrób akcepta. Bądź do... Nie, on tego nie zrobi. No, zły człowiek. Ej, ale bo no ja trochę tych typów nie rozumiem, bo oni mają ze 100 takich jednorożców pewnie. A kurde, a nie chcą dać typowi jednego i to pewnie jednego ze słabszych. No pewnie wiedzą, że ja już mam tego, ale typy się tutaj w tej grze w ogóle nade mną pewnie nie litują. Oni po prostu się tradują, no i no tak. Tutaj typu ma w ogóle Frost Dragona, a to jest ten sam, dobra. Daj tego unicorna. Może przychodzisz nawet taki unicorn, żeby po prostu na nim nie jeździć. Ja ci dam smoka, a ty mi dasz unicorna. Wtedy będzie bardzo milutko. Daj typie. No typie, weź zrób to. To serio taka... No typie, ty masz na tego z tysiące. Jaki głupek. No, dawaj trade'a.
Dobra. Masz. Weź się, typie, zdecyduj w końcu. Dobra, za chwilę kończymy szkołę. Okej. Daj. Daj to. Daj to! Typku, no daj to! Nie lubię tego człowieczka. On jest głupi. Dobra, no postaramy się wykonać zadania. Wszystkie, jakie tylko mamy. No w sumie to zadanie też by mogło być nawet całkiem ok, więc myślę, że ja sobie wykonam. To jest ten typ, co mnie tak zachęcał unicornem. Znów do niego wysłam trade'a. Sorry, że jestem kupiedliwy, ale no, to jest serio dobra okazja, żeby mieć jakiegoś kolejnego legendarnego peta. No ale nawet nie wiem, no w sumie, czy unicorn jest rzadszy od Dragona? Nie jestem pewien, może są po prostu równe, ale ja bym wolał mieć stanowczo pewnie Dragona niż Unicorna. Ja się próbuję tradować z każdym typem, którym się da oczywiście, jeśli ma jakieś dobre pety, no bo jak ma słabe pety, no to się z nim nie traduje. Jest, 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 daj, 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 daj. Ale nie, bo jak mi nie dał zwykłego, to pewnie na takim, którym można jeździć, też mi nie da. Dobra. Tutaj musimy chwilę poczekać. Pamiętajcie o łapce w górę, no i w ogóle ten, no o wszystkim pamiętajcie, żeby... W ogóle też, jeśli podoba wam się kwarantanna i nie można wychodzić z domu, nie trzeba chodzić do szkoły, to zostawiajcie łapę w górę. Ja chyba tutaj sobie coś kupię. Dobra, kupujemy. Niech będzie. Dziękuję. Teraz jeszcze tylko kilka zadań i no i będzie serio fajnie. Ile casha ze mnie leci. Dobra. Jeszcze tylko 20 casha, czy baksów i w sumie to mamy Royal Egga. A co w nim będzie? Nie wiem. I ja się postaram pewnie tradenąć typami, że ten Royal Egg za na przykład jakąś legendę. Wiem, że typy się mogą na to nie zgodzić, bo w końcu wiem, że no bo chciałbym mieć pewność, że dostanę legendę, a ja, no bo z tego Royal Egga może nie być tej legendy, a jak się tradenę z typem Royal Egg za peta, to będzie ta legenda. Typie, daj tego unicorna. No nie no. Dobra, po co ja do tego typa w ogóle wysyłam te zaproszenia do trade'a? Nie wiem. Nie wiem w ogóle, po co ja to robię. Ej, aha, dobra. Możemy sobie wziąć 1000 tych jabłek, bo w sumie one i tak są za darmo. Ej, nie chcę mojego peta przebierać. Dobra, zjem sobie jabłka.
Już zjadłem, czy... Aha, tak, dobra, zjadłem. Nice. Czekam na jakieś fajne zadanie. Szukam typów, co mają fajne Czy to ten typ ma unicorna? Typ mnie zaprasza do tego. Tak, ten typ ma unicorna. Ej, nie, nie, nie typku, nie chcę tego. Gdzie jest ten typo, co miał tego unicorna? To jest ten typo? Tak, to jest ten typo. Daj go. Typie, daj mi unicorna. Czekamy, aż się ocknie typo, bo na razie w ogóle się nie chce ocknąć. I w ogóle, jeśli chcecie taki odcinek, gdzie się trade'uję z typami, że wysyłam do nich trade i próbujemy sobie coś tam mega fajnego wytradować, to łapa w górę. No i jak będzie sporo łap w górę, to ja już potem sobie ocenię. To będzie taki odcinek, że się tradujemy. W ogóle, jeśli chcecie też top model z Adopt Me, jest to bardzo ciekawe, to łapa w górę i suba z dzwonem. Pamiętajcie o subie, jeśli chcecie być na bieżąco z takimi oto właśnie odcinkami. Znów ten typo, który chciał mi dać unicorna. Jezu, ja się z nim ciągle traduję, a typo nic mi nie daje. Ej, ale fajny wóz. Ty serio fajne. Ej, no co jest? To czemu nie ma... Żadnych zadań nie ma. To mnie trochę martwi. W ogóle dostarczyli nową nagrodę główną, taki jakby hoverboardzik. Można na nim sobie latać. Naprawdę fajnie. Wygląda to spoko. To jest chyba ten typo, który miał unicorna, więc się z nim traduję oczywiście. Tak, to jest typo chyba, który miał unicorna. Dobra. Daję tego unicorna typku. Co? Temu typowi chyba coś w głowie nie styka. Jak on chce takie coś za takie coś, to typie, to idź się lecz, co? Ej, w ogóle, bo to jest chyba legendarne. Bo, ej, w ogóle, ja mam Tak, to jest legendarne. W sumie nawet nie wiem, czy tradować. Nie, dobra, nie chcę. W sumie to moje było chyba rzadsze. Dobra, idziemy się przespać, a potem idziemy naprawdę na poważnie kupić Royal Egga. No będzie spoko, jak tam coś ciekawego dostaniemy. Ja w ogóle myślę, że będzie rare, ale no nikt tego w końcu nie wie. No bo nie mam pewności, czy będzie rare, ale jak będzie rare, to będzie naprawdę słabo. Chyba już 4 razy dostałem rare'a. Nie, czekajcie, otworzyłem to chyba 5 razy. Tak, otworzyłem to chyba jakieś 5 razy, z czego 2 razy dostałem uncommon i 3 razy rare'a, więc teraz w sumie... Typo mi zajął miejsce, więc teraz w sumie chyba fajnie by było dostać legendarnego albo chociaż ultra rare'a. Tam się oczywiście będę jeszcze próbował z tymi typami tradenąć ultra rare za, znaczy Jezu, Royal Egg za, no, wow, za, no, za jakąś legendę.
A teraz mój dragon musi iść spać. O, ten typ, co chciał ze mną trade'a robić. Typie, daj coś mi fajnego. O nie, dobra. Przestaję chyba mu te trade'y wysyłać, bo on tego i tak nie będzie przyjmował. W ogóle ile ten Royal Egg kosztuje? My mamy chyba nam starczy, chyba starczy już. Chyba mamy już wystarczająco dużo. Ten odcinek będzie pewnie trwał sporo czasu. No chyba że zrobimy taki challenge'ik, że musimy, że zrobimy tak, że teraz kupię tego, ile to, tak, dobra, że teraz kupię tego Royal Egga, a otworzę go dopiero na kolejnym odcinku. Chcecie tak? Jeśli tak chcecie, no to ten, no to w sumie to nie macie niczego zrobić, bo dobra, nieważne. Mniejsza z tym, kupujemy Royal Egga. Pyk, mamy Royal Egga. A baksów mamy 0. No więc teraz tak. Na razie on niczego nie chce. Ten mój Royal Egg. Ej, a może ja serio go dopiero na kolejnym odcinku otworzę? Ej, może... Dobra, no to albo w sumie, no nie wiem, dobra, nie wiem. Teraz czekając na coś, co on będzie chciał zrobić, to będę się tradował z typami i próbuję się tutaj wytradować. Typie, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Masz Royal Egg. Wow, ej, co to było? Ej, ten typo się... Jeśli on będzie robił akcepta, to nie wiem, czy... Nie, dobra, nie zrobi akcepta. To też tak sobie pomyślałem, że... O, pierwszą rzecz chcę zrobić, to się resetnę, będę od razu w domu. Tak sobie też pomyślałem, że chyba większa frajda będzie, jeśli otworzę tego Royal Egga, a nie tak, że tradenę się z typem i będę miał legendę, a typo... Jezu, a co by było, gdyby tak typo mi dał legendę, a to potem byłaby kolejna legenda. W sumie to by się opłacało no, to no każdemu z nas, bo ale gdyby na przykład typo mi dał jakąś niezbyt rzadką legendę, a tamten by tam wydrobił unicorn, no to by było słabo, nie? Byłoby wtedy bardzo słabo. A, chwila, ile mamy buksów? Bo ja chyba mogę zrobić tak, żeby było hatch now. Mogę? Tak, mogę. Ej, to robimy to czy nie? Ej, no bo ja nie wiem. O, pool party chcę typo. Ej, no nie, ja nie wiem, czy to zrobić, czy nie, bo w sumie... No bo patrzcie, bo tu jak się wchodzi w to jajko i jest hatch now, to mamy, że jakby jest taki unicorn pokazany i tam są znaki zapytania. Czy to znaczy, że będą większe szanse na unicorna? No ja tego nie wiem, a też nie chcę ryzykować, bo ja mam bardzo mało tych robuxów. Czekajcie, kiedy to kupię, to będę miał ile robuxów?
78 Robuxów wtedy będę miał. Bardzo mało. Oczywiście niedługo pewnie sobie doładuję kolejne, ale myślę, że bez sensu trochę to wydawać. Pojedźmy sobie tam na pool party. Tym tutaj oto moim przepięknym rowerkiem na jednym kole. A to jajko, Jezu, jakie ono jest szybkie. Dobra, dawać. Jesteśmy na pool party. Jesteśmy na pool party. Tak. Ja w ogóle nie wiem, czemu typy sobie kupują takie, że można latać albo jeździć na jakimś pecie. Ten. No na przykład jak na peta ultra rara, że od razu mogą na nim jeździć i latać. To jest w sumie nieopłacalne, bo faktycznie w sumie no fajnie mieć peta, na którym można jeździć i latać, no ale też po co mieć rara jako tego peta, na którym można... Jezu, dobra, pogubiłem się. Ej, dobra, ja nie zrobię akcepta, ale jeśli ten typo zrobi akcept, to tylko się chcę przekonać, czy on zrobi akcepta. Nie, nie zrobi, dobra. No jest ten typo, który ma takie epickie rzeczy. A co jak ja mu dam to i to? Daj teraz unicorna typku. O, i daję tego unicorna. Tak, tak sobie zrobimy. Ej, ale będzie śmiesznie jak typ... Nie, ale on mi tego nie da. Ej, a w ogóle jaka ranga jest większa? Teen czy post-teen? Nie wiem, dobra. Nieważne. No mało to jajko ma potrzeb. Na razie miało chyba tylko dwie. A to jest na serio mało. No czekam właśnie na to jajko. Właśnie idę się z typami tradować. W ogóle ja bym musiał sobie jakieś auto chyba sobie kupić, bo jeżeli na takim jednokołowym rowerku to... No to chyba słabo, nie? Gdzie tutaj są jakieś typy, które mają fajne rzeczy? No wysyłam do tego typka coś. Ej, czy on ma coś na czym można... I to jest... Nie, to jest jakiś bani. Pyk. Typie, tradenij się. Tradenij się ze mną. Czyli nie, dobra, spoko, jak chcesz. A w ogóle ciekawe, czy dałoby się mieć w ekwipunku na przykład 1000 petów. Jak myślicie, dałoby się czy nie? Nie wiem. O, biedaczek. Typo napisał no noob. Typo jest chyba noobem. To ja się z nim tradenę.
Co to jest? A jak dam mu dragona, to co mi da? Ej, no co jest z tymi... O, czemu on nic nie chce robić? Ten mój Royal Egg. Dobra, robimy hatch now'a. Hatch now. Puf! Kupione. Co je? Ja pierdolę. Ej, ale to jest już przeginka, ludzie. To jest przegięcie. Ej, co jest z tymi Royal Eggami? Czemu nic oni nie chcą? Ja pierdzielę, ej, ale... No jak, no ej? Ale serio? Kolejny rare z Royal Egga? Ej, no co się dzieje w tym świecie? Ten świat zasługuje na bana. Ej, ale to jest... Ta gra Adopt Me to gówno. Jestem zły, kurde. No dobra, ale będziemy próbowali dalej. Choć te Royal Eggi to kompletne gówno. Ale no nic, no. Myślę, że postaram się znów uzbierać na Royal Egga. Wiem, że to nie będzie łatwe. Ja pierdzielę. No ale no nie mogę się poddać. No niestety, no. Tak jest już w Adopt Me, że ta gra to jedno wielkie rozczarowanie. Nienawidzę tej gry, no ale no co ja mogę powiedzieć. Ta gra jest do bani. Kompletne gówno to jest ta gra. No ale no, no trzeba, no to jakoś znieść. Choć gdybym mógł ocenić tą grę, to bym powiedział, że jest do bani, że jest do kitu. A w ogóle wy wiecie, co też jest do bani? Że ja nie mam kodów. Ja nie mogę sobie tu aktywować kodów. Kapicie to? No dziwna jest ta gra, po prostu dziwna jest. Nie wiem, czy będę ją lubił. Całe szczęście, że są te nagrody codziennie, bo bez tych nagród to by było słabo. Dobra, muszę wydać te ostatnie Robuxy. Dobra. Pyk. A czemu ich nie dostałem? Dobra, dostaję już. 163 mam. A teraz mam ile? A dobra, teraz mam 6 Robuxów. Słabo, nie? No ale dobra, no mamy już trochę tej kasy. No to teraz postaram się te zadania trochę powykonywać. No serio się rozczarowałem. No dobra, no ale to by chyba było w tym odcinku dzisiaj na tyle.
Oczywiście nie myślcie sobie, że to będzie koniec mojej gry w Adopt Me, bo ja będę ciągle grał w tą Adopt Me grę, chociaż mówię, chociaż jej nienawidzę i uważam, że twórca gry przegiął z tymi legendami, że w ogóle ich nie ma. No ale chociaż liczyłem nawet na Ultra Rare'a, a tam nic nie było. Dobra. No na kolejnym odcinku z Adopt Me pewnie no znów otworzę Royal Egga. No nie. No i spróbujemy. No tak. Ja już się chyba będę z wami żegnał. Myślę, że był to ok odcinek. Trochę się w ogóle chodźmy jeszcze się trochę potradować z typami. Jeszcze minutkę się potradujemy. Ale jestem wściekły. No ale będę ciągle zbierał. Czy ten typo ma unicorna? I co to jest za pet? I co to jest? I co to jest za pet? Dobra, ja się już z wami chyba pożegnam. Miło było na odcinku, no ale no. Szkoda, że nic nie wydropiliśmy z tego Egga. Nie jestem zbyt ucieszony, ale też miło się nagrywało odcinek, więc. Typie, zostaw mnie. Więc no życzę wam, żebyście mieli trochę większy fight w tych Royal Eggach. Ale oczywiście ja nie kończę na tym, że... Oczywiście ja ciągle będę zbierał na te Royal Eggi. Może nawet dzisiaj uzbieram i dzisiaj coś kolejnego nagram. Ale ja się już z wami będę żegnał. Cześć i pa!